Dzień dobry, witajcie w nowym filmie. My jesteśmy właśnie w trasie, my, czyli ja i Milena. Nie było widać, jak się witasz. <laughs> I jadą z nami jeszcze moje pieski, Rupercik i Grawisia, i jedziemy nad morze. Jesteśmy w trasie, niedługo będziemy we Władysławowie i spędzimy tam kilka dni. W związku z czym chciałam Was zaprosić na vloga z tego wyjazdu. Co, Rupercik? Jesteśmy na plaży. Właśnie wchodzimy na plażę. Jesteśmy na miejscu i jest tłum ludzi, jak widać. Będziemy musiały sobie znaleźć jakieś miejsce i się rozsiądziemy na chwilę. Chodź, Grawisia. O ja.
Głównym takim wejściu wyszliśmy.
I co, w którą?
Albo prosto, albo w prawo, obojętnie.
Oj, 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 Gravi!
Chyba na mnie leci.
Gdzie? <laughs>
Chociaż ktoś.
Weszliśmy właśnie do naszego pokoju. Pieski czekają na obiad. Pokój jest malutki, ale jak na krótki nocleg to w sam raz. Wszystko, co trzeba, to jest. Zastanawiamy się, gdzie iść dalej. Mamy chwilkę przerwy. I rezerwat, jak on się nazywał?
Słone łąki.
Rezerwat Słone Łąki pójdziemy zobaczyć. I planujemy też pójść gdzieś na lody.
Ale pieski chyba niezbyt chętne. Nie nagrałam dzisiaj tego stroju na plaży, więc tak na szybko Wam pokażę. Pochwalę się, ponieważ ten strój uszyłam sobie sama przed wyjazdem. Wzięłam taki zwykły trójkąt z wiązaniem tutaj i mam do tego też dół i również jest z wiązaniem na boku. Całkiem nieźle wygląda, ale lepiej mi się podoba czerwony, który uszyłam i też ze sobą zabrałam, więc być może ten czerwony pokażę Wam już na sobie, o ile się uda, bo na plaży jest mnóstwo ludzi i jakoś tak nawet nie pomyślałam, żeby się nagrać. Już zdążyłyśmy zrobić w pokoju bałagan. Przebrałyśmy się. Grawisia wybrała sobie dziwne miejsce do spania. <laughs> Rupercik też śpi w rzeczach. Porozrzucałyśmy wszystko, bo właśnie się <laughs> przebieramy i będziemy wychodzić na miasto. Jeszcze Wam pokażę odnośnie pokoju, jaki mamy widoczek. Całkiem fajnie, przyjemnie i w ogóle w pokoju jest bardzo czyściutko. Bardzo, bardzo czysty był, dopóki tu nie weszłyśmy <laughs> oczywiście. No a ja się też przebrałam i troszkę się podmalowałam. Milena tak samo. Zrobiłam sobie też tutaj kitkę, bo włosy doprowadzają mnie do szału. Tutaj plac zabaw. Hop. Co, nie wejdziesz, Gravi? No chodź. Mój deser, owoce i lody, kawa na zimno, a Milena ma
Bananowy song.
Okej. No to zajadamy.
My już jesteśmy w pokoju, zmęczone po spacerze. Pieski szczęśliwe, że w domu są. No nie widać, o. <laughs> Zaraz kolację trzeba im dać. Tak, Grawisia? Jedzonki już byś chciała, nie? Podłoga taka wygodna, Ruperciku. Jesteśmy w drodze właśnie na plażę. Idziemy wyspacerować pieski. Później mamy jeszcze inne fajne plany. O, ej, no tu jest znacznie lepiej.
No.
Też jest dużo ludzi, ale nie tak jak tam.
Ale są porozrzucani choć.
No właśnie, a nie jeden na drugim. My już po spacerku wyszłyśmy z plaży. <laughs> O, taki ładny widoczek za mną. I teraz idziemy do pokoju i będziemy szły zobaczyć sobie motylki.
Motylki!
<laughs> A teraz idziemy taką ładną leśną ścieżką. I wrócimy sobie na pieszo do pokoju. A w ogóle ta plaża to było coś koło Chałup, czyli dalej od Władysławowa. I było luźniej znacznie niż we Władysławowie. Jesteśmy gotowe, idziemy do motylarni teraz. Wyszykowane, odstrojone.
Mhm.
I idziemy do motylarni, gdzie będą żywe motylki i do takiej, gdzie będą nieżywe. <laughs> Czyli do muzeum, nie? To w sumie to jest to drugie.
Tak, do Muzeum Motyli i do motylarni.
Tak. Pieski zostają.
Właśnie się rozbrykały.
Widać? No, mamy nadzieję, że tak, że będą grzeczne.
Zajmą się sobą.
No, lecimy.
Oglądać motylki.
Nasz kierunek.
To jest luna park, chodźmy na koło.
<laughs> Ten wygląda, jakby miał jakieś ozdobne cyrkonie lub ćwieki. Jak się popatrzy pod kątem, to się fajnie błyszczy. Te są już przerażające. Jakie to jest wielkie.
O ja.
Jak dłoń.
Przerażające to jest dla mnie to. To jest jeszcze ładne, to wygląda jak baletnica z tymi różowymi skrzydełkami, ale to wygląda jak z jakichś koszmarów.
No. To nie. Jak z takich filmów fantasy, jakiś taki zła postać.
<laughs> O nie, przepraszam, to jest bardziej przerażające dla mnie. Tamto jest duże, mogę to pokonać, ale to jak...
Te? Nie.
Nie cierpię, jak mi wskakują do namiotu, to się wkurzam zawsze. Ale ładna. Szarańcza fioletowa, no proszę.
No, słodko. To już totalnie nie dla mnie.
No są słodkie.
<laughs> Nie.
Takie do przytulenia ich.
Ja idę na drugą stronę. <laughs>
Co wy? Mają małe księżyce na skrzydełkach. Ty, znam tego owada.
Bo one mają podobne mordki, tak?
Karaczan olbrzymi był pierwowzorem dla postaci Dartha Vadera.
A, no widzisz. Czyli się inspirowali.
Larwa, nie? Nie czy poczwarka?
Gąsienica, poczwarka, motyl.
A nie jajo?
Nie. A, no dobra.
A, widzisz, mają jajka. Najmniejszy motyl świata, a to jest największy motyl, ale w Europie. Nie. Nocny? A.
Aha.
Który z motyli to ćma? Jeden z tych dwóch.
Ten biały?
Nie wiem, czy ten jest podchwytliwy. A, widzisz.
<laughs> Żaden z tych.
O! Jednak ten.
A widzisz, trudne to było.
Poczwarki jedwabnika muchowego można uzyskać nić jedwabną o długości,
45 metrów?
a nie 3 kilometrów. <laughs>
Nie.
A, widzisz? Miałam rację.
Czyli około 3 kilometrów.
O, fruczak gołąbek porusza skrzydłami. On strasznie szybko jest nazywany motylim kolibrem. Więc stawiam na tą największą ilość. H.
Zgadza się.
Łacińska nazwa motyli to... Nie. Nie.
Ech.
A, Lepidoptera.
Ostatnie.
Ssawka motyla służy do pobierania pokarmu.
Tak.
Ile kilometrów pokonują monarchy podczas swojej migracji na południe? Nie. Nie.
<laughs> O.
4000.
Milena kupiła pocztówkę.
Jest stempelek.
Jest stempelek.
I można zrobić
A pokażemy jeszcze, jaką kupiłaś. Tada!
zielony motylek. No ciekawe czemu.
Przyszłyśmy zobaczyć Luna Park. I idziemy teraz dalej do motyli. A Luna Park fajny. Jak ktoś ma dzieci, to super.
Albo jak ktoś jest mną.
<laughs> No, bo ja tak niespecjalnie, żeby jeździć na jakichś szalonych rzeczach, a Milenka chętnie.
No, także jak ktoś chce mnie zabrać na karuzelę, proszę dzwonić.
To z Mileną. <laughs> Motylarnia.
Te wszystkie jasne na początku też były zielone.
No po prostu jak motyl wylatuje, to one usychają.
Tak.
Te białe kuleczki na liściach to są jajeczka?
Tak. Tutaj mamy nawet motylicę, która właśnie składa jajeczka, bo ma położone tak nisko odwłok, więc dobrze to widać.
O.
Ten czarny to jest Papilio lovi. On się inaczej nazywa motylem miłości z tego względu, że na dolnych skrzydełkach ma kropeczki, które wyglądają jak serduszka do góry nogami.
Mhm. O, super.
A teraz się rozbudził, intensywnie lata, możliwe, że szuka sobie partnera. Ale aktualnie mamy jednego osobnika, więc albo usiądzie na jedzeniu, albo na jakimś liściu, żeby sobie odpocząć. Za to te, które siedzą na drzewach, mają pojedynczą kropkę na skrzydełkach, która wygląda jak oczko, to są foligo. Inaczej motyle sowie, bo one siadając na drzewach udają sowę, żeby odstraszyć inne drapieżniki, głównie po prostu inne ptaki.
Mhm.
Ale na inne zwierzęta czasem też to działa. A te niebieskie, co latają, Morpho peleides, zamknięte są brązowe z kilkoma kropkami. I jeśli są jaśniejsze, to jest pani, a ciemniejsze to są panowie.
Co tam jest przyczepione?
Kokony po ślimakach. W tych dużych pawicach.
Mhm.
Gdy się przestraszy, wygina swój odwłok jak kot grzbiet do góry, żeby wyglądać na dwa razy większą.
Oho. Ciekawe. Milenka, mam zielonego. <laughs>
Czarno-zielony to jest Siproeta i zielony kolor występuje najrzadziej u motyli, bo powstaje właściwie tylko w trakcie mieszanek dwóch gatunków.
Mhm.
A motyle mieszają się między sobą tylko wtedy, kiedy są bardzo podobne i kształtem, i umaszczeniem.
Jesteśmy teraz w porcie. Byłyśmy w motylarni, właśnie z niej wyszłyśmy. Jesteśmy zachwycone, było przepięknie, duże motyle i całkiem sporo ich było.
Pani była przewodniczka, która miała naprawdę sporą wiedzę, dużo opowiadała o motylkach. W motylarni panowały też pewne zasady, trzeba było patrzeć pod nogi, uważać, żeby nie wynieść motyla ze sobą, bo one siadały czasami na ludzi. Nie wolno było ich strzepywać samemu z siebie, jeżeli taki usiadł, wiadomo, żeby motylka nie uszkodzić. Naprawdę bardzo nam się podobało. Super miejsce. Nigdy nie byłam chyba w takim, także jesteśmy zadowolone. Już ostatni dzień naszej wycieczki. Idziemy jeszcze sobie na plażę i posiedzimy tam ile wlezie. Dzisiaj mamy zamiar się poopalać, posiedzieć na plaży, żeby wykorzystać jeszcze do końca. Zamknięta. O, super!
Ostatnie ujęcie na plażę i zbieramy się właśnie, jedziemy dalej teraz w stronę Gdyni. My już opuściłyśmy plażę, jesteśmy właśnie w trasie do Trójmiasta, także najpierw myślę, że jak zdążymy, to jeszcze coś sobie zjemy, a później czeka nas spotkanie harcikowe. Akurat żaden nie leci. O, wyleciał. Oj. No jest piesek, jest. Rupercik, nie przesadzaj. My jesteśmy już w domu. Wczoraj wróciliśmy bardzo późno wieczorem i nie nagrałam zakończenia do tego vloga. W tej chwili siedzę na tarasie, jestem gotowa, wyszykowana, ponieważ jedziemy znowuż dalej. Tym razem do rodziny, dlatego ja chcę już w tym momencie zakończyć tego vloga, bo tam już raczej nie będę nic nagrywać. No i chciałam się tylko pożegnać, podziękować Wam za oglądanie.
Nam się wyjazd bardzo podobał, jesteśmy zadowolone. Świetna pogoda nam się w ogóle trafiła, więc mega super. Troszkę się spiekłyśmy <laughs> tego ostatniego dnia, więc nadmorska opalenizna zaliczona. Wczorajszy dzień też był super, spotkanie udane. Szkoda, że tylko jedna osoba dała radę. Jeszcze inne charciki miały do nas dołączyć, ale niestety się nie udało. To fajna plaża tam w Gdyni, piękne widoki, piękny ten klif, fajnie to wyglądało, aż zazdroszczę takich miejscówek. Zostaje mi tylko zaprosić Was do subskrybowania mojego kanału, do klikania kciuków w górę, jeśli Wam się podobało, oraz do klikania dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowym filmie. Zapraszam Was też na mojego Instagrama głównie, bo tam najwięcej się pokazuje. O tak. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmie. Za gorąco, za gorąco. No to idziemy do domku. A kto mi tutaj zabrał konewkę? Końcówkę od konewki. Kto to zrobił? Pa, pa.